Cześć kochani, z tej strony Kushina, jesteśmy w kolejnym odcinku The Sims cztery.
Hej.
Tak, ze mną jest CzankaRyska, oczywiście.
Hej, hej.
No. Chyba mi się w początek.
No bo myślałam, że zapomnisz o mnie wspomnieć i tak się- chciałam się tutaj.
Nie, skądże znowu? Jakbym śmiała zapomnieć. Dobra, na dobry początek przeprowadziliśmy się do Strangerville na razie, chwilowo.
Mhm.
Zobaczymy, czy jakieś w międzyczasie dodatki nie wyjdą. I ewentualnie pokombinujemy z nowymi. I nie będziemy wracać do tego domu starego. Ja tutaj dokupiłam łóżko i zmieniłam yy, zamiast laptopa i stolika mamy tutaj oto właśnie przyrząd do podsłuchiwania.
No, chyba jakoś tak na miasto możemy wyruszyć.
No, już lecimy. No. I badamy dalej sprawę, prawda?
Mhm.
To gdzie idziemy?
A, hmm.
Tu może, co do tego?
A może chodźmy do tego.
No, by się z nim porozmawiać, bo on to chyba wie najwięcej.
Mhm, mhm.
On tu chyba jest od dłuższego czasu. My takie przyjezdne świeżo.
No właśnie.
No. Okej. Jesteśmy.
O,
O! Dobra. Dochodzenie w Strangerville.
o, ma, ma kartę.
Rozmawiaj. Nie wiadomo, czy ma, może i nie mieć.
A no ta, a no w sumie.
Możemy go poprosić, ale czy nam da, to druga sprawa. Rozmawiamy z nim, no ale zobaczmy. Eee, założę się, że zdobędziesz wystarczająco dużo materiału dowodowego w sprawie dziwnych wydarzeń w mieście. Uda ci się przekonać e, któregoś z naukowców lub wojskowych do przekazania ci karty dostępu do laboratorium. Zobaczymy, czy nam dadzą.
Mhm, mhm.
A o.
E, z- A, to to jest to samo.
Samo, no. On tej karty nie ma.
No ale można by go zapytać.
Czekaj, zaraz zapytamy, tylko chcę zobaczyć, jak tutaj tego mieszkanie wygląda.
Może.
Jestem ciekawa. A nie, nie wyjdę, bo przecież... Ja tu wejdę z tobą. O, czekaj, najpierw zapukaj do drzwi może, co?
Mhm.
Nie będziemy mu tak z puciorami do chaty wbijać. I mówić, siema, my tutaj z telewizji przyszłyśmy nakręcić materiał filmowy, chociaż to nieprawda.
Mhm.
Że no. I osobiście zastanawiam się nad zmianą kariery na wojskowego.
O. A no tak, bo jest nowa kariera tutaj.
Tak. Jest. Ale to fajnie wygląda, zobacz.
No fajnie, fajnie.
Taki typowy bunkier, nie?
No, właśnie ja widziałam ym, takie jakieś speed buildy z tego, e, z tego dodatku.
Możemy zachmęcić. Nie możemy. No.
To właśnie robili ludzie coś takiego.
No, to, to, no to co? Idziemy do naukowców, mówisz?
No chyba tak. Czy tam jeszcze coś go pytamy?
Możemy zapytać o tą kartę, ale wątpię, że nam ją da, bo jej nie ma raczej. Ale zobaczyć możemy i zapytać, nie?
Mhm.
Ale będę miała cięcia. Hmm.
Czemu?
No bo przecież mam wszystkie ekrany ładowania.
Aha.
A przynajmniej się staram, co on tam powiedział. Jest aktywny, super, cieszę się. No. O, staruszek biedny.
Mhm. Jestem tylko emerytowanym pilotem myśliwca.
A patrz.
Myślisz, że dysponuję jakim, jakimś fikuśnymi... I coś tam dalej chyba jest.
E, masz?
Jakimiś fikuśnymi kartami dostępu. Na pewno któryś z naukowców albo ktoś z personelu wojskowego mógłby ci pomóc.
No.
Ale wątpię, żeby od tak rozdawali te karty.
Czyli tak jak mówiłam, nie dostaniemy tego tak łatwo. To bo nikt to. Nie ma nas. Dobra. Ła! Fajnie, że są samochody w oddali, tylko ja bym ten samochód chciała w Simsach naprawdę.
Mm, fajnie by było.
No, mogliby je dodać te samochody. Bo tak kurczę, bez nich ciężko, nie?
No dokładnie.
Ja z nim jeszcze porozmawiam. O, też było.
Mhm, to już pewnie więcej nic nie powie.
To jeszcze o kartę poproszę, chociaż pewnie powie to samo co tobie.
Tak, to jest to samo. No to co, lecimy do miasta, mówisz?
Mhm.
Porywamy jakiegoś naukowca.
No, albo wojskowego.
Dobrze. Szkoda, że nie mam modów na porywanie. Śmiesznie. <laughs> Takie cyk pod pachę idziemy.
Mm.
Dobra, yy, tak. Idziemy do baru, nie?
No, myślę, że w barze najlepiej.
Też tak myślę. Bo oni tam co chwilę przychodzą. W sumie zobaczymy, czy będę kasować wszystkie ekrany ładowania, bo akurat jak coś mówimy, to nie będę kasować.
Mhm.
To wiadomo, bez sensu.
O, dziś jest wieczór kosmitów. Spragnieni goście z innych planet mogą po popijać drinki po obniżonych cenach.
Fajnie.
O, są wojskowi jacyś.
O, dzień dobry. Ja podejrzewam, że będziemy musieli się najpierw z nimi zaprzyjaźnić, żeby nam coś dali.
A możliwe.
Ale zobaczymy. W tym momencie żałuję, że nie mam tej cechy tutaj z wykupienia yy, niezwykle przyjazny, czy jakoś tak, bo to od razu wbija pełen pasek przyjaźni. Dzień dobry.
Mhm.
Okej, robimy.
O Jezu, a tej babince to co się stało?
A podbite oko ma. To jest z modów akurat, na to zabijanie, to ci mogę potem podlinkować.
Nie no, myślę, że po co mi zabijanie w Simsach?
Też to jest kreatywne. W pewnym sensie, na przykład do mojej serki, serki, tak, dobra, bo polska język trudno być, do mojej serii Uciekinierka Challenge jest to potrzebne, nie? Dlatego ja nie usuwam modów, które mam, bo, bo po prostu nie mam potem czasu ich na nowo wszystkich ściągać.
Mhm.
Ani też nie wyciągam ich, bo mi to grę psuje.
No to, to nie, mi minus zdecydowanie by nie był potrzebny.
Dobra, czekaj. Yy, Kushina dowiaduje się, yy, że Kazimierz pracuje jako młodszy sierżant w miejscu o nazwie Kwatera Główna Strangerville. O, ciekawe. To poznajemy, nie? Tutaj.
Mhm, mhm.
Naj. Czekaj, ja to muszę sprawdzić, bo nie wiem, czy to działa. Dobra, działa to na różnych save'ach, bo na moim prywatnym save'ie skróciłam sobie życie do średniego i nie byłam pewna, czy tutaj też nam go nie, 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 nie zniweluje do stanu po prostu normalnego, nie?
Mhm.
Mnie już denerwować trochę zaczęło to, ile muszę grać simem, żeby osiągnąć nim coś.
Mhm.
To ujmę. Chodź, panie drogi. O, wypytuję o bazę. Możemy go wypytać o bazę, chcesz?
No to wypytajmy.
A? Jeszcze ożywiona rozmowa. Ciekawe, czy są speedruny z, <laughs> w, z tym. O, widzisz, nie mogę go prosić o kartę.
E, ta, a, jakieś wymagane tajne akta.
A chyba wiem, co trzeba będzie zrobić. Czekaj. Potem pójdziemy, pójdziemy tak, pójdziemy do tego. Potem pójdziemy może do tego sklepiku, nie?
Mhm, mhm.
I pogadamy z tym kolesiem, może on będzie, może on już nam da jakieś nowe rzeczy. Zadufany w sobie.
No, możemy zobaczyć.
Ciekawe. Nie. Domek. Mnie nie denerwuj. Nie wolno. O, jeszcze z miłośnikiem kotów. O. Uroczo. Oj. I jej przyniosłam pasek. Mam nadzieję, że mi to nie zepsuje nagrania. Ale nie powinno.
A co?
Nie, bo przyniosłam ten pasek startowy tutaj na bok.
Aha, dobra.
Przypadkiem. A ja gram w oknie, bo mi w oknie wygodniej. I mniej zacina.
Mhm.
Bo generalnie Sims cztery normalnie mi tną jak jasny gwint. Eee, w normalnym oknie, w takim dużym, nie? A tutaj w ogóle mi tną, to jest śmieszne.
Mhm.
Więc to może być jakaś metoda na tą grę.
O, to ja akurat... To ja akurat nie mam takiego problemu, że, że mi tnie w dużym.
No. W pełnym sensie. O, czekaj.
Mhm.
Możesz poczytać?
E, jeśli uda ci się zdobyć wystarczająco dużo materiału dowodowego, a to to samo, co mówił ten pilot.
O, czekaj.
E, gdyby ktoś pytał, to nie, to nie masz tego... Nie, a, dobra, nie masz.
Ode mnie.
E, proszę, Kushina otrzymuje materiał dowodowy w sprawie Strangerville. Jedno, e, jedna pośpiesznie spisana notatka.
A.
E, tu jest to samo i jest jedna częściowo ocen... Nie wiem jak, bo tu jest jeden. E, to będzie jeden częściowo ocenzurowany raport.
Jedna.
Tu będzie jeden.
Jedna. Jeden. Jeden, no. Częściowo. Ja patrzę na końcówki zawsze tego.
Oj. E, a ty gdzie jesteś? Czemu ty rozmawiasz z jakimiś ludźmi? I znowu pijesz drinki.
No, ale Jezu, ile tu jest kosmitów.
No, bo jest przecież ten dzień z kosmitami. Dlatego oni tu przyszli.
Mhm.
Czekaj, porozmawiamy z głowę ci dadzą od razu. Tak na piękne oczka.
M- może.
Żeby tu kiełbasę nie ma picia. O, masz.
E, mamy dochować tajemnicy w kwestii wszystkich informacji związanych z sekretnym laboratorium. Nie mogę się nimi dzielić z byle kim.
No, czyli trzeba po prostu wbijać z nimi przyjaźń.
Aha. A tutaj jest, a tutaj jest jakiś w czapie, to już chyba jakiś generał może być.
No, ten, nie?
Mhm, mhm.
Krzysztof. To co, zagadujemy?
Mhm.
On będzie pewnie najwięcej wiedział, tak mi się coś wydaje.
A ciekawe, jak z tych y, podsłuchów można skorzystać.
O, właśnie, bo mamy podsłuchy przecież. Czekaj.
Mhm.
A możesz czytać? Ja tu będę klikać dalej.
E, dobra. E, jeśli uda ci się zdobyć, a to też to samo.
To już było. Wszyscy bez sensu, że oni wszyscy. Czekaj. Chodź tu. Gdzie to jest? Ja chcę te podsłuchy popodrzucać. Bo to się robi w przyjaznych chyba, z tego co wiem.
Mm, a nie wiem. Ja akurat nie wiem.
Czekaj. No czekaj. Widzisz to gdzieś?
Mm, nie. E,
A więcej?
mm.
O, jest!
A jak się na ten po...
Jest!
O, mhm.
Tak to wygląda. Bo niech ona jeszcze z nimi tutaj porozmawia, żeby się więcej dowiedzieć, bo może coś więcej nam powie. Nie? Kolega. Sobie koleżanka fioletowa.
A możliwe.
Aj. Urodzinny jest, ładnie. To miło, czekaj, ty rozmawiasz z nią. Czekaj. Lotku. Nie wiem, pochwal szczerze, może być?
Może być.
Ja tu klikam, żeby jak najszybciej wbić to. Tą kumpel, kumpel, kumpelskowość, bo jak ja dzisiaj mam język. Zły.
O, tam ktoś idzie skrzywiony.
No, tu. <laughs> Też zauważyłam. Czekaj. Natomiast ja bym chciała jeszcze na niego umieścić pluskę. Zobaczymy, czy się uda.
Mhm.
Bo jest bardzo mała, oj, szansa, żeby, żeby to nie weszło. Nie zauważył.
Mhm.
I tutaj też nie zauważył. To jest po prostu, że przytula i podkładam, obydwie się świeci. Znaczy tak mika, pulsa, pulsacyjnie mika.
Aha, i coś im... No właśnie.
O, dobra. Wracamy do domu, myślisz?
Mhm. E, a, no chyba możemy wrócić, bo jest w ogóle prawie pierwsza w nocy.
O matko. No to uciekamy stąd.
No, no wróćmy.
Kierunek dom. I słyszymy się po dłuższym cięciu. Bo ja ich tu ogarnę, wiesz?
Mhm.
Dobra, jesteśmy po cięciu. Ja już tutaj wstałam.
A tutaj w ogóle loteria jest jakaś.
No, bierzemy udział.
A weźmy, czemu nie?
Może wygramy jakiś milion.
Ej, w ogóle co tak nieswojo się czujemy?
Czekaj, bo ja jestem niewyspana przez łóżko i głodna. Jeszcze mam miesiączkę, a... Jak to się robiło? Chwila. O, jest kublos na loterii. Kupimy, nie?
Mhm.
Ja jedną rzecz tylko kupię na szybko, póki pamiętam. Ym, to było... Dekoracja chyba. Potrzebuję pudełka jednego.
A jakiego pudełka?
I ścięło. Pokażę ci.
Mm.
O, o, czekaj. Fioletowe, fioletowe. Ewentualnie zrobię taki, będzie szybciej. O! To.
E, a co to daje?
Teraz zobaczysz, pokażę ci. Open. Unpack. I tak, żeby...
Aha.
Ile? <laughs> Daję. Znaczy, wbrew pozorom to jest dużo dla Sima. Przynajmniej nie, nie chodzi brudny.
Mhm.
Okej.
A, bo ja spięta jestem.
No, znów to trochę ci brak rozrywki.
Okej. Ja chciałam. Ejku, los na roterii. To kupimy dwie, nie? Ja kupię. Nie?
No, można kupić.
Jutro chyba o drugiej w nocy dopiero. Ym. Nie, tam.
Szef był niezadowolony z wyników pracy zdalnej. A, i, aha, to coś z pracą.
Ej. Oj tam, oj tam. A ty idziesz za godzinę, niby ci weźmiemy wolne.
No, może tą chorobę symulować.
Okej, mamy trzy dni wolnego na start, także spokojnie.
A, no to dobra.
To czekaj, zrobimy tak na chwilę, to anuluję.
Mhm.
Anuluję i zjem za chwilę. No. Jest, Simsy. Co ty?
A, ja na, na dwór idę.
Czemu ty idziesz w ogóle w piżamie do tego?
A, i poszłam, zostawiłam miskę i wróciłam.
No. Brawo. Całe Simsy. Takie dobre. Już się zastanawiam, czy nas tak bardziej przygodowo nie ubrać.
Mhm.
Co ty na to?
A może tak być, fajnie by to wyglądało.
No to przebiorę nas na odcinek już. Bo nie wiem, czy zdążymy kolejny nagrać.
Dobra.
Bo raczej wątpię.
Nie, nie, ja, ja muszę lecieć zaraz.
No, no, dlatego mówię, to raczej wątpię, że nagramy jeszcze jeden odcinek.
Mhm.
Dobra. Tu jeszcze zjemy i kończymy. Nie?
No tak myślę.
No. Daj.
I, i będziemy mogli... A, bo dalej nie mamy tej, tej karty.
Nie, nie mamy karty.
Nie.
Nie mamy karty, ale w następnym odcinku.
Ale jakieś tam sekretne notatki dostaliśmy chyba.
Tak. Mamy notatki, ale jeszcze będziemy się bawić tymi podsłuchami w następnym odcinku. To po prostu podsłuchamy i Kazimierza i, i Krzysztofa, ale to w następnym odcinku niestety.
Mhm. A no tak. Mhm.
Bo już nie zdążymy.
A
Także my dziękujemy wam za oglądanie. No chyba, że coś jeszcze chcesz powiedzieć.
y, nie, nie.
Także no. No.
No, także w następnym to te podsłuchy można zrobić, a też mi się wydaje, że jak mamy te tajne notatki, to chyba możemy coś w tym sklepiku kupić, czy tam dostać.
E, też mi się tak wydaje.
Także tym się może zajmiemy.
No. I jeszcze otworzymy to, ale to w następnym odcinku, tak myślę, nie? Czy jeszcze w tym chcesz?
Mhm. Chociaż może teraz jeszcze to otworzymy.
Dobra.
A, to są te...
E, co się stało?
E, te zarodniki, czy co to?
A to! Ta, to owoce dziwne.
A nie, owoc jakiś. Mhm.
Ta. To niepotrzebnie bałyśmy się.
<laughs> No.
Chyba. Chociaż kto wie. Czy ja to mogę zasadzić?
No. No ciekawe właśnie.
O, mogę.
O, zasiej.
Zobaczymy, co z tego wyrośnie, nie?
No, może taki właśnie kwiat.
I one w ogóle jak kryształy wyglądają, nie?
No, no. Ja myślałam, że to jest właśnie jakiś, nie wiem, diamencik czy coś takiego.
Też tak myślałam w pierwszej chwili, takie, powiedział, to jest diament, takie nie. Szukamy się, haha.
Mm.
Dobra. Kończymy, nie?
Mhm, tak myślę.
Także my dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasze kanały. Link do CzankiRyski jest oczywiście w opisie filmu. Ja dziękuję wam za oglądanie.
Mm.
Trzymajcie się cieplutko i cześć, pa pa.
Dzięki, hej.
No.